Cieszymy się, bo wszystko cały czas laguje. Wszystko dosłownie. W końcu mamy to. Gramy w Rivals. Ale niech próbuje się coś zlagować.
Mogę coś powiedzieć?
To już nie gram.
Weźcie... Ktoś musi do was dołączyć, bo ja słabo gram. Na padzie grasz?
Cicho, ja muszę na chwilę. Że aż A S M R się będzie robiło. Patrzcie, aż A S M R będzie. No nie, laguje się coś. No i już jest. Dobrze. Dobra.
Gdzie ty jesteś? O, tu cię widzę.
Właśnie, gdzie wy?
Ej, poczekacie na mnie?
No, poczekamy.
Gdzieś. Bo mnie ogólnie jest teleportowało.
Grałaś, grasz już chyba w rundę.
No. Ej, rozumiesz? Czekacie minutę? Rozumiesz, że Gabryś ma laga? A nie mam. Ale poszło gdzieś.
Yy. Co w bambuku robisz? Gdzie ty uciekłeś?
No tu jest i poczekajcie na mnie.
Uch.
Ej, to masz lagi.
Ja?
No bo u mnie się zatrzymasz.
Na live mam właśnie. A w prawdziwym to nie. A patrzcie, jak ten net laguje.
Siema, chodź.
Internet.
U mnie też właśnie tak jest. Ty wszyscy ludzie.
Bo za dużo ludzi chyba używa.
Kaniony.
Jak jest fajnie, to jak zwykle musi, no, się lagować. Czemu życie jest takie denerwujące, powiedzcie mi. W sumie każdemu często laguje stream. Takie życie. Dobra, gdzie ty jesteś, Karol?
No na środku tu. Poczekajcie. No.
Gdzie?
No tutaj.
Gdzie tu nawet nie ma?
Właśnie ty masz jakiegoś laga.
Właśnie to jest mój internet.
U mnie ty to internet nie wiesz, patrz.
Sobie poczekajcie, nie będziecie chwilę widzieli ekranu.
O, już jesteś.
No, w końcu.
Nie. Jesteś tu obok mnie.
Obok? Widać mnie, jak się normalnie ruszam? Tak, w końcu.
Nie, no patrz. Dołączam do was.